Jak jesteś na mszy, to zaraz po znaku krzyża i powitaniu jest akt pokutny. Są różne formy aktu pokutnego, ale wszystkie mają na celu przeproszenie Boga za nasze grzechy z prośbą o przebaczenie. W tym czasie mówimy, że żałujemy za wszystko, co złe, prosimy o Jego miłosierdzie, po to, żebyśmy mogli godnie uczestniczyć we mszy świętej i przyjąć komunię. My, katolicy, jesteśmy też zaproszeni do sakramentu spowiedzi, w którym wyznajemy grzechy i znowu prosimy Boga, by nam przebaczył. No więc moje pytanie jest takie, ile razy w twoim życiu byłaś, byłeś do spowiedzi? I ile razy powtarzałaś, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Albo mówiłaś, Panie, zmiłuj się nade mną, Chryste, zmiłuj się. A pytam dlatego, że jeśli mówiłeś te słowa więcej niż siedemdziesiąt siedem razy, to już wykorzystałeś limit Bożego przebaczenia. I pewnie tego nie liczyłeś, ale założę się, że prosiłeś już Boga o przebaczenie o wiele więcej razy niż siedemdziesiąt siedem. Bo na pewno zgrzeszyłeś, zgrzeszyłaś myślą, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem więcej niż siedemdziesiąt siedem razy. Ale ja tak samo. Zgrzeszyłem o wiele więcej niż siedemdziesiąt siedem razy i prosiłem Boga, by mi wybaczył za każdym razem. No więc w Ewangelii na dzisiejszą niedzielę Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. No więc jak Pan Jezus mówi Piotrowi, że ma przebaczyć nie tylko siedem, ale siedemdziesiąt siedem razy, to znaczy, że Bóg ma limit na przebaczenie dla mnie? Oczywiście, że nie. Na szczęście nie. Bóg zawsze nam przebaczy nasze grzechy, ale pod jednym warunkiem. Jeśli oczekujesz Jego przebaczenia, to też musisz przebaczać innym. Nawet więcej, skoro Bóg nie ma dla ciebie limitów w przebaczaniu, to ty też nie możesz ograniczać swojego przebaczenia. Bo nie siedem, ale siedemdziesiąt siedem razy. Pamiętam kiedyś po spowiedzi ksiądz za pokutę powiedział mi, że muszę przeprosić brata i siostry i moich rodziców za kłótnie, pyskowanie, nieposłuszeństwo, za moje grzechy wobec nich. Byłem trochę rozczarowany, bo moje rodzeństwo też nie zawsze jest wobec mnie w porządku. To dlaczego ja mam ich przepraszać? Odpowiedź jest w czytaniach na dzisiejszą niedzielę, które można podsumować tak. Muszę przebaczyć innym, żeby otrzymać przebaczenie Boże. I nie siedem razy, ale za każdym razem, ponieważ Bóg za każdym razem przebacza mi. W pierwszym czytaniu z księgi Syracha słyszymy: gdy człowiek żywi złość przeciw drugiemu, jakże u Pana szukać będzie uzdrowienia? Nie ma on miłosierdzia nad człowiekiem do siebie podobnym, jakże błagać będzie o odpuszczenie swoich własnych grzechów. Sam będąc ciałem trwa w nienawiści, któż więc zyska dla niego odpuszczenie grzechów? Bo my oczekujemy od Boga, by był dla nas miłosierny za każdym razem, ale my sami przebaczamy tylko siedem razy albo wcale.
Bo nie siedem, nie siedemdziesiąt siedem, nie siedemset siedemdziesiąt siedem, ale Bóg przebacza zawsze. Boże, odpuść nam nasze grzechy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jako i my odpuszczamy. Więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.